W dniu dzisiejszym przypada Dzień Samorządu Terytorialnego. Dzień, który upamiętnia wybory samorządowe z 27 maja 1990 roku. 30 lat temu odbyły się pierwsze w pełni wolne i demokratyczne wybory na poziomie gmin. Reforma samorządowa przyniosła decentralizację władzy, przekazała ją lokalnym wspólnotom. Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, ustanawiając Święto Samorządu Terytorialnego, wyraził uznanie i szacunek w stosunku do wszystkich osób, które przyczyniły się do jego powstania i działalności. Jest to piękne święto, które powinno być obchodzone z radością, dumą w lokalnych wspólnotach. Niestety z uwagi na ogłoszony stan epidemii na obszarze naszego kraju nie jesteśmy w stanie złożyć życzeń Państwu osobiście. Niniejszym w imieniu władz powiatu i swoim pragnę życzyć wszystkim, którzy na przestrzeni 30 lat byli zaangażowani w proces tworzenia naszej lokalnej społeczności, wytrwałości, gorliwości w działaniu, a także społecznej akceptacji, która jest źródłem satysfakcji i motywacji do dalszej pracy. Wierzę, że dzięki Państwa zaangażowaniu nadchodzące lata będą czasem lokalnego rozwoju. 27 maja to także święto pracowników samorządowych. Tym samym życzę Państwu wielu sukcesów zawodowych, wytrwałości w dążeniu do realizacji zamierzonych celów, a także motywacji i energii w codziennej pracy. Dzięki Państwa zaangażowaniu i umiejętności w podejmowaniu trafnych decyzji miasta i wsie naszej małej ojczyzny rozwijają się i pięknieją, stając się przyjaznym miejscem dla swoich mieszkańców. Chciałbym również, abyśmy wszyscy, jako członkowie lokalnych wspólnot na poziomie gminnym, powiatowym, wojewódzkim, podziękowali nawzajem samym sobie. Potrafimy być samorządni i dbać o Polskę, która jest wokół nas, najbliżej nas. Niech ta umiejętność będzie doskonalona każdego dnia i prowadzi nas w przyszłość.